Hej, hej moi drodzy, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja wita. Moi drodzy, muszę podzielić się z wami fajną, radosną dla mnie nowiną. Od wczoraj w moim krewetkarium pojawiły się, jak widzicie, malutkie krewetki Crystal Red. Jest ich całkiem sporo, ponieważ od dłuższego czasu widziałem w swoim krewetkarium sporo samic, które nosiły jajeczka i czekałem, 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 no i się doczekałem, aż z tych jajeczek wykluły się małe krewetki. Tak jak powiedziałem, jest tych maluchów całkiem sporo. Zapewne większość jest pochowana w tej dużej ilości mchu, jaka u mnie w krewetkarium występuje. No i w tych, o, tu mamy dwie sztuki widać. Te są biało-czarne, a tutaj mamy maluszka biało-czerwonego. Yy, krewetki na pewno są pochowane właśnie w tej dużej ilości mchu i korzeni od pisti. Naliczyłem ich tak na, na raz, to minimum dziesięć sztuk, a zakładam, że ich jest tutaj na pewno, na pewno więcej. O, tutaj też mamy jedną. Tutaj dla porównania duża sztuka. O, tam też jeszcze jakieś maluszki. Jest ich całkiem sporo. Zauważyłem je wczoraj po południu, więc dobę już jak je tutaj widuję. Zobaczymy, czy one się tutaj u mnie ostoją, czy, czy, czy przeżyją. Mam nadzieję, że tak. Parametry wody są ok, więc myślę, że, że te maluszki powinny... O, coś za oknem przejechało. Myślę, że te maluszki tutaj powinny się uchować. Cieszę się, że one się pojawiły. Będę co jakiś czas dawał relacje z tego, jak one mają się w moim zbiorniku, jak rosną. I na pewno za jakiś czas je sprzedam, no i podmienię na jakąś świeżą krew, dlatego co tutaj chodzi. Moi drodzy, pozdrawiam raz jeszcze i wszystkiego dobrego. Hej!